Od trzeciego grudnia wszyscy pasażerowie pociągów P K P Intercity mają możliwość ubiegania się o rekompensaty, jeśli ich pociąg się spóźni. Dotychczas z takiej możliwości korzystali jedynie pasażerowie pociągów kursujących za granicę do państw Unii Europejskiej lub pociągów Express Intercity kursujących na najważniejszych trasach kolejowych w Polsce. Od trzeciego grudnia już wszyscy pasażerowie korzystają z tych samych zasad, również po-, pasażerowie pociągów T L K, których mamy najwięcej, są najpopularniejszymi naszymi połączeniami. Oznacza to, że jeśli pociąg T L K spóźni się przynajmniej godzinę, wtedy pasażer ma prawo do dwudziestopięcioprocentowej rekompensaty od ceny biletu. Natomiast jeśli ta, to opóźnienie wzrośnie do przynajmniej dwóch godzin, również wtedy wzrasta kwota o rekompensaty do pięćdziesięciu procent opłaty za bilet. Jedyne obostrzenie to cztery euro. Przynajmniej tyle kwota tej rekompensaty musi wynieść, aby być wypłacona. To oznacza również, że możemy zwracać się do nas z taką rekompensatą, jeśli pociąg na przykład spóźni się więcej niż dwie godziny, albo na przykład zrezygnujemy z przejazdu, bo już nie pasuje nam to opóźnienie w naszych planach. Możemy wtedy zwrócić bilet w kasie, ale również ubiegać się o to odszkodowanie, tą rekompensatę. Składamy taki wniosek pisemnie, czyli w wyznaczonych punktach na dworcach kolejowych. To są oczywiście, te punkty znajdują się na tych największych dworcach kolejowych, natomiast każdy z pasażerów ma również możliwość złożenia takiej, e, takiego wniosku za pośrednictwem poczty lub na przykład maila. Możemy zeskanować taki bilet, e, taki wniosek i przesłać do nas na adres reklamacje małpa intercity kropka p l. Rynek przewozów pasażerskich kolejowych zmienia się. Tutaj duża zasługa Unii Europejskiej, która wprowadza jednolite zasady obowiązujące wszystkich przewoźników na terenie całej Unii Europejskiej. W dwa tysiące siódmym roku zostało wprowadzone, weszło w życie rozporządzenie trzynaście siedemdziesiąt jeden, regulujące właśnie rynek przewozów pasażerskich. W tym rozporządzeniu możemy przeczytać o ogólnych zasadach, jeśli chodzi o rekompensaty, o podróżach osób niepełnosprawnych, o dostępności biletów czy wsparciu pasażera właśnie w sytuacjach nieprzewidzianych typu opóźnienia. To rozporządzenie wchodziło stopniowo. W pierwszej kolejności objęło przewozy międzynarodowe, później przewozy ekspresowe, w przypadku P K P Intercity, czyli pociągi Express Intercity, a w ostatnim etapie również te przewozy dalekobieżne, ale wykonywane pociągami tej niższej kategorii w przypadku Intercity, czyli pociągami T L K. I taka zmiana właśnie jest od grudnia dwa tysiące czternastego roku.